Witam Państwa, Jarosław Imburski, zapraszam na aktualności ratajskie. Niebezpieczne skrzyżowanie na Ratajach. Kolejna odsłona konfliktu o garaże przy ulicy Wiatracznej. I Rada Radzie nierówna, czyli jak załatwić ważną sprawę. Zapraszamy. Kolejna odsłona konfliktu wokół garaży przy ulicy Wiatracznej. W środę 16 listopada ta sprawa jeszcze raz była omawiana na Komisji Polityki Przestrzennej przy Radzie Miasta. Na Komisji Polityki Przestrzennej pojawiła się kilkudziesięcioosobowa grupa właścicieli garaży.
Państwo chcecie, żeby te samochody, te garaże polikwidować, samochody poupychać na osiedlu, tam pobudować lokale użytkowe, być może parkingi buforowe. Jak my będziemy żyć?
Właścicielem gruntów pod garażami jest miasto. Urzędnicy obecnie nie mogą zagwarantować mieszkańcom, że zabudowania pozostaną na swoim miejscu. Dopuszczają możliwość, że w przyszłości zostaną zastąpione piętrowymi parkingami i lokalami usługowymi.
My jako mieszkańcy czujemy się właściwie ignorowani.
Na to mieszkańcy nie chcą się zgodzić i domagają się, aby w planie miejscowym dla osiedla Lecha zagwarantowano istnienie garaży w takiej formie jak obecnie. Ale miasto zamiast zmienić projekt planu według woli mieszkańców, zaproponowało, aby rejon garaży ująć w odrębnym projekcie, który zostanie uchwalony później.
My proponujemy podział tego planu na części i uchwalenie w jak najszybszym trybie samego planu dotyczącego osiedla mieszkaniowego, po to, żeby zabezpieczyć to osiedle przed ewentualną zabudową wynikającą ze zwrotów, a w drugiej kolejności dyskusję, spokojną rozmowę z mieszkańcami, z właścicielami garaży.
Na podział planu już wcześniej nie chciała zgodzić się Rada Osiedla Chartowo. Na komisji również mieszkańcy sprzeciwili się tej propozycji. Obawiają się, że to pierwszy krok do likwidacji garaży. Parking piętrowy będzie służył tylko przyjezdnym i w efekcie będą musieli parkować na osiedlu, na którym już nie ma miejsca.
Nie możemy dopuścić do tego, że w tym miejscu nasze garaże zostaną zlikwidowane. Mamy w osiedlu kolejnych 500 samochodów. Tam miasto nam buduje lokale użytkowe, parkingi buforowe. No, Czegoś takiego po prostu sobie nie wyobrażamy.
Jednak uchwalenie planu jest ważne. Projekt zakłada, że na środku osiedla może powstać niski budynek usługowy, np. pływalnia. Wykluczyłoby to budowę kolejnych bloków, których mieszkańcy nie chcą. Bez planu jest zagrożenie, że bloki jednak powstaną, dlatego jego jak najszybsze uchwalenie jest potrzebne. Wobec takiej sytuacji na komisji radni pytali, dlaczego nie można planu uchwalić w takiej wersji, jakiej chcą mieszkańcy.
Nie rozumiem, dlaczego nie możemy uchwalić planu zgodnego z oczekiwaniami mieszkańców. I tak jak mówił pan prezydent, że może kiedyś będzie miał pomysł dla tego terenu, to wtedy wrócić i na przykład część tego planu zmienić, bo takie są procedury w mieście. Natomiast prezydent się upiera przy swoim rozwiązaniu, które moim zdaniem jest ani korzystne dla mieszkańców, ani dla miasta.
Kwestia planu dla osiedla Lecha oraz garaży przy ulicy Wiatracznej powróci podczas sesji Rady Miasta we wtorek 22 listopada. Im zimniej na dworze, tym częściej możemy na klatkach schodowych spotkać osoby bezdomne. Takie sąsiedztwo bywa uciążliwe. Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych od kilku lat próbuje poradzić sobie z tym problemem. W jaki sposób? O tym w kolejnym materiale.
Obchód ochroniarzy na klatkach schodowych. Taki widok od listopada nie powinien dziwić mieszkańców większości ratajskich bloków. Administracja osiedli Piastowskiego, Armii Krajowej Bohaterów II Wojny Światowej i Rzeczypospolitej, Lecha, Czecha, Tysiąclecia, Stare Żegrze, Polan, Rusa oraz Orła Białego zdecydowały się na usługi ochroniarskie. Wszystko po to, by zapewnić mieszkańcom bezpieczeństwo. Na niektórych osiedlach ochrona w miesiącach zimowych działała już od kilku lat, ale na Starym Żegrzu i na osiedlu Polan pojawi się po raz pierwszy.
Ochrona obowiązuje w terminie od 1 listopada tego roku do 31 marca z możliwością ewentualnego przedłużenia. Na każdej klatce schodowej został wywieszony komunikat odnośnie numeru telefonu, do którego mogą dzwonić mieszkańcy z prośbą o interwencję. Wówczas należy się spodziewać, że w ciągu 15 minut najpóźniej przyjedzie wóz patrolowy z dwoma ochroniarzami i oni właściwie podejmą interwencję.
Jak mówi nam kierownik administracji osiedla Stare Żegrze i Polan, najczęstsze interwencje dotyczą wyprowadzania z bloków osób bezdomnych zanieczyszczających klatki schodowe bądź pijących tam alkohol. Ochroniarze patrolują również altany śmietnikowe, co ma zapobiec ich podpaleniom i dewastacjom. Ochrona ma także zapobiegać kradzieżom i uszkodzeniom mienia. Pracowników firmy ochroniarskiej na terenach ratajskich osiedli spotkamy od 19 do 7 rano. Według danych administracji na samym osiedlu Stare Żegrze i Polan w ciągu jednej nocy ochroniarze interweniują średnio 2 razy.
Skrzyżowanie ulic Wiatraczna-Kurlandzka przy osiedlu Czecha, kilkanaście metrów od garaży. W przeszłości dochodziło tutaj do wielu kolizji i jednego wypadku śmiertelnego. Codziennie przejeżdżają tędy tysiące samochodów i jak się okazuje, nie wszyscy kierowcy znają zasady ruchu drogowego, które tutaj obowiązują. Sprawę zgłosił do nas widz, który twierdzi, że na skrzyżowaniu regularnie dochodzi do sytuacji konfliktowych. Najczęściej kierowcy wyjeżdżający z tej drogi osiedlowej nie ustępują pierwszeństwa. Wyjaśniamy, jeśli obowiązuje nas ten znak, a wyjeżdżamy ze strefy zamieszkania, musimy przepuścić wszystkich uczestników ruchu, nawet tych, którzy zjeżdżają dopiero z wiaduktu. Druga problematyczna sytuacja zdaniem widza dotyczy wjazdu na wiadukt łączący osiedle Czecha z osiedlem Orła Białego. Jeśli jedziemy od strony szpitala i chcemy dostać się na wiadukt, zawsze musimy ustąpić pierwszeństwa kierowcy, który wjeżdża na wiadukt od strony ulicy Wiatracznej. Mówi o tym tak zwana zasada prawej ręki. Problemy na tym skrzyżowaniu mają się zakończyć za kilka lat. Zaplanowana jest tutaj budowa ronda i przebudowa kładki.
Wstępne są robione prace koncepcyjne, one już w tej chwili mają miejsce. Jest jakby pierwszy etap, następnie będzie etap projekt budowlany, no i faza końcowa projekt już tutaj, właściwie wykonanie tego projektu budowlanego, z tym, że teraz jakby to rozszerzono troszeczkę jakby o jeszcze pakiet, w ramach którego wchodzi kładka z Orła Białego na Czecha. Jest to, uważam, rozsądne rozwiązanie z uwagi na to, że jeżeli już coś budujemy, to nie róbmy tego w częściach, zróbmy to jednoetapowo.
Koszt wykonania całości to 10 milionów złotych. Prace mają zakończyć się najwcześniej w 2018 roku. Nadal dochodzi do pożarów altan na ogródkach działkowych na Łacinie. Straż Pożarna odnotowała ich już 6. Ostatni miał miejsce 5 listopada. Komisariat Policji Poznań Nowe Miasto bada sprawę. Z ustaleń wynika, że wszystkie zdarzenia z ulicy Maltańskiej są skutkiem podpaleń. Do 4 doszło wskutek nieumyślnego działania, 2 były celowe. W każdym przypadku sprawcami były osoby bezdomne, które w altanach koczują.
W większości przypadków były to podpalenia wynikające z nieprawidłowego obchodzenia się z ogniem, zapruszenia ognia przez mieszkające w tym miejscu, w tych altanach osoby bezdomne, które pozostawiły po prostu albo niedopałki papierosów, albo gotowały sobie posiłek, czy też się dogrzewały w jakiś sposób i wynikało to głównie z tego. Odnotowaliśmy też dwa przypadki w jednym dniu, kiedy pomiędzy tymi osobami bezdomnymi był konflikt i jedna osoba, grożąc drugiej, mówiła jej, że tą altanę jej podpali. Temat ten był wyjaśniany, osoba ta została ustalona, miała zarzuty, niemniej jednak nie bezpośrednio za samo podpalenie, tylko za groźby.
Sprawa trafiła już do sądu. Mężczyźnie grozi grzywna, kara ograniczenia wolności lub kara pozbawienia wolności do lat 2.
Przed remontem drogi ekrany akustyczne były, po remoncie nie wróciły już na swoje miejsce. Nie należy się więc dziwić, że mieszkańcy osiedla Oświecenia mają poczucie straty, zwłaszcza że od niedawna muszą borykać się z jeszcze większym hałasem.
Ulica Krzywoustego jest już prawie w pełni otwarta dla ruchu. Klienci Centrum Handlowego Poznania również przyjeżdżają tu na zakupy, a po drodze części z nich mija osiedle Jagiellońskie i osiedle Oświecenia.
Borykamy się z ciągłym hałasem przez 24 godziny na dobę, bowiem po trasie katowickiej od 18 do 20 tysięcy samochodów przejeżdża w ciągu 24 godzin.
O sprawie mówiliśmy w maju tego roku. Wówczas spotkaliśmy się z kilkudziesięcioma mieszkańcami, którzy już wtedy mieli dość hałasu.
Nie idzie naprawdę wytrzymać, okna się zamyka.
Jeszcze w 2015 roku, przed rozpoczęciem budowy Centrum Handlowego Poznania, ekrany akustyczne były ustawione wzdłuż osiedli, ale zostały zdemontowane przez firmę budującą galerię podczas remontu drogi. Dlaczego nie wróciły, gdy remont się zakończył? Ponieważ zmieniły się normy i dokumentacja dla remontu ulicy Krzywoustego była sporządzana już według nowych, mniej restrykcyjnych przepisów, a więc nie przewidziano powrotu ekranów. Mieszkańcy czują się tym bardziej rozżaleni, że ruch przy ich osiedlach wzmógł się po otwarciu centrum handlowego.
W soboty, w niedzielę powstają korki wjazdowe, jak również w godzinach rannych. Są tu korki zarówno i z ronda, jak i w dojeździe do ronda.
O to, jakie jest stanowisko miasta w sprawie ekranów akustycznych, zapytaliśmy wiceprezydenta Macieja Wudarskiego.
Ekrany w momencie, w którym podejmowano decyzję o budowie estakady katowickiej, ze względów na to, że zostały obniżone normy hałasu, pojawić się nie musiały. Natomiast konstruktorzy, biorąc pod uwagę możliwe przyszłe przekroczenia norm hałasu, nawet ponad tą podwyższoną normę, zainstalowali specjalne elementy w konstrukcji, które pozwolą być może w przyszłości umiejscowienie tych ekranów. W związku z tym, jeżeli pomiary hałasu wykażą, że są przekroczenia, te ekrany będą musiały być zainstalowane.
Miasto chce poczekać z pomiarami hałasu do czasu ukończenia przebudowy estakady katowickiej. Mieszkańcy obawiają się z kolei, że ekrany akustyczne pojawią się tylko wzdłuż wiaduktów, a nie na odcinku wzdłuż bloków. Zapowiadają walkę do skutku. Również i my będziemy do tej sprawy powracać.
Od 16 listopada można głosować w ramach Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego. W tym roku poznaniacy mogą oddać swój głos jedynie przez internet, wchodząc na stronę www.budżetumpoznań.pl/głosowanie. Dostępne mają być także punkty, w których ktoś pomoże nam zagłosować. Punkty miejskie do głosowania na Ratajach będą zlokalizowane w Szkole Podstawowej nr 51 na osiedlu Lecha 37, w Zespole Szkół Salezjańskich na osiedlu Bohaterów II Wojny Światowej 29 oraz w Zespole Szkół z Integracyjnymi nr 1 na osiedlu Stare Żegrze 1. W tych lokalizacjach głos będzie można oddać 19 i 20 listopada oraz 26 i 27 listopada od godziny 9 do 18. Każda osoba głosująca w ramach Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego ma do dyspozycji 3 głosy. 2 na projekty rejonowe i 1 na propozycję ogólnomiejską. Do wyboru są 43 projekty ogólnomiejskie i 7 z Rataj Chartowa i Żegrza. Wśród nich ścieżka rowerowo-piesza łącząca Polanę Harcerza z promenadą nad jeziorem Malta dla pozytywnie skołowanych, aktywna mama i szczęśliwe dziecko, bezpłatny fitness dla mam z zajęciami dla ich dzieci, budowa konstrukcji do ćwiczeń z masą własnego ciała nad Jeziorem Maltańskim, sportowe Żegrze, wielofunkcyjne boisko dla mieszkańców z otoczeniem do rekreacji, odbudowa południowych klinów zieleni na Chartowie, bezpieczna droga do szkoły, urbanator dla Rataj, siłownia przy przystanku MPK.
Po raz kolejny wracamy do sprawy wolno żyjących kotów na osiedlach. Jedna z mieszkanek osiedla Powstań Narodowych pyta, czy ktoś kontroluje obecność tych zwierząt w mieście. Do naszej redakcji zadzwoniła osoba zaniepokojona ilością kotów na osiedlu Powstań Narodowych.
Chciałam zgłosić z Powstań Narodowych, bo tutaj są skrzynki kotów od numeru 50 do 56, tu przy śmietniku od strony 39. Dzieci latają, to jest 15 albo 20 kotów, nikt się tym nie interesuje, budki popostawiali, a dużo dzieci jest uczulonych od kotów. Nie wiem, czy tak można, to jakieś czysto to schronisko, czy kto to postawił, czy tak można postawić, żeby te koty luzem sobie latały.
W ostatnim czasie w Poznaniu zaroiło się od budek przeznaczonych dla kotów. Mają one pomóc zwierzętom w przetrwaniu zimy. Część z nich ustawiona została przez miasto.
Miasto stawia budki, znaczy domki dla kotów w ramach realizacji programu zapobiegania bezdomności zwierząt, który corocznie jest uchwalany przez Radę Miasta Poznania zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt, gdzie na gminie spoczywa również w tej ustawie spoczywa również obowiązek, między innymi obowiązek opieki nad wolno żyjącymi kotami.
Na osiedlu Powstań Narodowych miasto postawiło jak dotąd tylko jedną budkę. Musiało mieć na to zgodę Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych, ale bywa, że urzędnicy są zmuszeni do usunięcia budek z niechcianych miejsc.
Mieliśmy taką sytuację gdzieś na Głuszynie i były protesty mieszkańców, że domki stoją za blisko, że jest za dużo, etc. Wycofaliśmy je i zabraliśmy stamtąd, ponieważ chodzi o to, że szukamy kompromisów pomiędzy osobami, które są za tym, żeby opiekować się tymi bezdomnymi czy dziko żyjącymi kotami, a pomiędzy osobami, które no, nie widzą możliwości, żeby tego rodzaju domki stały w okolicy, w której mieszkają.
Większość domków na osiedlu Powstań Narodowych została ustawiona przez samych mieszkańców i to oni dokarmiają zwierzęta. Nie potrzebują zgody administracji, nie wiemy, czy pytają o zgodę sąsiadów. Bywa, że dokarmiane koty gromadzą się przy budkach, co może wywoływać zaniepokojenie mieszkańców. Obecnie jedyne, co władze miasta mogą zrobić, aby ten niepokój złagodzić, to realizacja programu sterylizacji bezdomnych kotów.
Przede wszystkim sterylizujemy wolno żyjące koty. Chodzi o to, żeby ich populacja no, była na jakimś odpowiednim poziomie, żeby się nie mnożyły za bardzo i żeby nie stanowiły problemu. 100 tysięcy rocznie miasto wydaje na sterylizację, która jest prowadzona w zakładach, z którymi współpracujemy na podstawie umów zawieranych co roku.
Do konfliktu wokół kotów kilka miesięcy temu doszło również na osiedlu Tysiąclecia. Tam część mieszkańców obawiała się, że mogą one zagrozić żyjącym w sąsiednich stawach traszkom. Padła propozycja, aby przenieść część budek w miejsca bardziej oddalone od stawów. Jak na razie to się nie stało, ale zwróciliśmy uwagę urzędnikom, aby jeszcze raz przyjrzeli się tej sprawie. Działanie to nie takie trudne. Pod takim hasłem odbyło się spotkanie na osiedlu Lecha, w którym uczestniczyli mieszkańcy naszej dzielnicy. Radni oraz przedstawiciele klubu Fundraisera zostali zaproszeni przez Centrum Inicjatyw Lokalnych.
Jak załatwić sprawę, założyć stowarzyszenie czy pozyskać sponsorów, którzy sfinansują inicjatywę charytatywną? Na te i wiele innych pytań odpowiedzi usłyszeli uczestnicy spotkania zorganizowanego w środę 16 listopada w Szkole Podstawowej nr 51 przez Centrum Inicjatyw Lokalnych na Chartowie. Pierwsza jego część, zatytułowana Działanie to nie takie trudne, był to wykład poznańskiego klubu Fundraisera, czyli grupy osób z tak zwanego trzeciego sektora, którzy zajmują się budowaniem dobrych relacji między organizacjami non-profit, darczyńcami i wolontariuszami. Podczas spotkania przedstawicielka poznańskiego klubu Fundraisera starała się obalić powiedzenie, że w życiu nie ma nic za darmo.
Okazuje się, że tam, gdzie zbiera się grupa ludzi, którzy chcą zrobić coś dobrego dla innych, tam jest możliwość czynienia cudów i robienia czegoś rzeczywiście za darmo. Wydaje się, że w dzisiejszym świecie wszystko ma swoją cenę, ale w momencie, kiedy mamy ważny, szczytny cel społeczny, potrafią się znaleźć ludzie, instytucje, firmy, które są w stanie dać coś od siebie, zasponsorować. Po prostu po to, żeby ten świat, nasza cząstka życia stała się lepsza.
Podczas drugiej części spotkania zatytułowanej Rada Radzie Nierówna mieszkańcy poznali radnych miejskich, osiedlowych i spółdzielczych, a także przedstawicieli Miejskiej Rady Seniorów. Opowiadali oni o swoich kompetencjach i zadaniach, które już zrealizowali i które obecnie koordynują.
Tłumaczą radni, do kogo można przyjść z jakąś sprawą, kiedy można przyjść i gdzie można przyjść, tak żebyśmy my, jako mieszkańcy, nie błądzili po radnych w momencie, kiedy chcemy odmalować klatkę schodową, chcemy załatać dziury, przejście dla pieszych zrobić bardziej bezpieczne dla dzieci, żebyśmy wiedzieli, do kogo iść.
Centrum Inicjatyw Lokalnych działa na Ratajach od września. Już ogłosił wyniki konkursu na inicjatywy lokalne. CIL na mini projekty rozdało 4000 zł. Najwięcej, bo połowę z tej puli dostali pomysłodawcy projektu Chartowskie Motyle dla Hospicjum.
To jest motyli wolontariat, który jest kontynuowany teraz przez wielu, wielu mieszkańców. I w trakcie różnych imprez już widzimy, jak ludzie dziergają takie pudełeczka śliczne z motylkami, a chodzi o to, żeby przekazać je hospicjom i każdy z Was może się w to włączyć, każdy może zrobić właśnie te pudełeczka z motylami.
Udział w konkursie wzięły 4 stowarzyszenia. Każde z nich dostało wsparcie finansowe na przeprowadzenie swoich projektów. Oprócz chartowskich motyli, CIL przyznało środki na koncert chóru Pasjonaci Uniwersytetu Każdego Wieku oraz chóru Kompanii Druha Stuligrosza, a także na zajęcia z fizjoterapeutą w przedszkolach.
Co prawda zagorzałym poznaniakom 11 listopada kojarzy się głównie z rogalem świętomarcińskim, ale mieszkańcy Rataj nie zapomnieli, że jest to również data święta narodowego.
Ten radosny korowód nasza kamera zarejestrowała oczywiście w dniu Święta Niepodległości. Mieszkańcy Żegrza, którzy chcieli uczcić rocznicę odrodzenia państwa polskiego po 123 latach niewoli, zrobili to tradycyjnie na obchodach organizowanych przez Radę Osiedla Żegrze. Marsz z orkiestrą Castle Brass przeprowadził mieszkańców z kościoła Najświętszej Boga Rodzicy Maryi do szkoły podstawowej nr 64 na osiedlu Orła Białego. Tu odbyła się wieczornica z pieśniami patriotycznymi. Obok orkiestry Castle Brass wystąpił poznański chór kameralny Towarzystwa imienia Henryka Wieniawskiego, a publiczność śpiewała pieśni patriotyczne razem z wykonawcami.
Przede wszystkim myślę, że jest to efekt coraz większego zainteresowania mieszkańców w ogóle i ojczyzną, i takimi postawami patriotycznymi. Mogliśmy to zauważyć w tym roku, kiedy rozdawaliśmy mieszkańcom darmowe flagi w Dniu Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Wtedy już widzieliśmy, że zainteresowanie taką tematyką patriotyczną jest bardzo duże, dlatego uważamy, że taką tradycję trzeba podtrzymywać, kontynuować, a w tym roku, jak widzimy, mamy naprawdę olbrzymią frekwencję, praktycznie nieporównywalną do poprzednich lat.
W Dniu Niepodległości patriotyczne wieczornice odbywały się na całych Ratajach, między innymi w Domu Kultury Orle Gniazdo na osiedlu Lecha, gdzie koncertowała kompania Druha Stuligrosza, i w Jędrusiu na osiedlu Armii Krajowej, gdzie można było usłyszeć chór Festa Decoro.
10. edycja biegów z cyklu Opel Sport zakończyła się pod koniec września. Gala, podczas której zostały ogłoszone trzy najlepsze szkoły, odbyła się w czwartek 17 listopada. Okazało się, że po raz pierwszy w historii zawodów nie wygrali Salezjanie, tym razem najlepsze okazało się gimnazjum numer 22.
Rywalizacja była do końca naprawdę bardzo ostra. Mnie to cieszy, że jest pewna zmiana, ponieważ to świadczy o tym, że tak naprawdę jak w każdym sporcie nikt nie może być pewien, że wygram na pewno. A co jest najbardziej istotne? Te liczby, które za nami idą, tak? 69 szkół, ponad 4100 osób zarejestrowanych przez biuro. My się tylko możemy cieszyć i dziękować tym, którzy są razem z nami w każdą ostatnią sobotę miesiąca od stycznia do września, a wygrać może każdy.
W biegach wzięli udział reprezentanci 69 szkół z całej Wielkopolski. 11. edycja rozpocznie się 28 stycznia, wystartuje tradycyjnie nad Maltą.
To już wiadomo na 100%. Główny sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wyraził zgodę na utworzenie ratajskiego sztabu, który będzie kwestował w czasie 25. finału 15 stycznia. Ratajski sztab jak zawsze będzie działał przy Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych, ale kwesta nie może się udać bez wolontariuszy, dlatego już w poniedziałek 21 listopada Ratajski sztab uruchamia nabór. Będzie się on odbywał w Domu Kultury na Skarpie na osiedlu Piastowskim 104. Aby zostać wolontariuszem WOŚP, trzeba zgłosić się na Skarpę z dokumentem tożsamości i zdjęciem legitymacyjnym w formie elektronicznej. Osoby niepełnoletnie muszą przyjść z rodzicem lub opiekunem prawnym. Zgłoszenia przyjmowane są w poniedziałki od 9 do 14, we wtorki od 10 do 15 oraz czwartki i piątki od 15 do 20. W zeszłym roku w Ratajskim Sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy datki zbierała setka wolontariuszy.
To już wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich. Następne 24 listopada, jak zwykle w czwartek o godzinie 16:30. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.